Minecraft, ale gdy dotknę koloru zielonego, film się kończy. Wow, dobra, jestem. Jestem na jakiejś wysepce z piasku. Co jest? Wioska. Dobra, lecę tam. Wydaje mi się, że woda nie jest zielona. Dobra, jestem. Ogólnie cel na ten odcinek to znaleźć diamenty, więc postaram się może poszukać kowala. Ale powiem wam szczerze, że chodzenie obok tej trawy i liści to jest naprawdę stresująca rzecz. Spróbuję dostać się do tego domku, bo może będzie się znajdować tam coś pomocnego. Yo, ej! Wczoraj dotknąłem ten blok, on też jest zielony. Dobra, zbiorę łóżko i skrzynkę i spróbuję dostać się do jakiegoś kowala czy coś tego typu. Może tam będą diamenty. Kurde, przede mną jest drzewo. Spróbuję się może przez nie przekopać, ale no muszę uważać, żeby nie dotknąć liści. Zaczynam się obawiać, że nie ma kowala w tej wiosce, bo przeszedłem już naprawdę sporo i domki się powoli kończą. Ty, czy mi się wydaje, czy to kowal? Szybko lecę tam zobaczyć, może będą diaksy. Okej, wchodzę do środka i proszę, żeby były tutaj diamenty. Tak, mamy to! Dobra.